Dobrze.
Powinnam teraz
Pięćdziesiąt pięć groszy.
Cze
skipnąć, bo to jest statement.
Buziaczki dla Wiktorii.
no i co z tego?
No i powinnam skipnąć.
Buziaczek dla Wiktorii. A czemu skipnąć? Nie lubisz mnie?
No bo tak jakoś wolałabym.
A nie, prze nie przepadasz za mną, tak?
Nie wiem. Znaczy, <laughs> nie to, że nie przypadam. Powiedzmy, że kiedyś cię raz obejrzałam.
Co jeszcze raz? Co kiedyś?
Słucham?
Co, co mnie kiedyś?
Obejrzałam.
No i jakie są twoje, twoje wnioski na, na mój temat?
Hmm.
No, nie możesz, nie możesz jakby żadnych wyciągnąć, nie?
No właśnie, bo że-
Nie, dlaczego? Na, na podstawie jednego filmu, który zobaczyłaś, co mnie sądzisz? Bo powiedziałaś, że...
Ale oglądałam twojego live'a, nie odcinek.
No dobra, no to live, no nie ma to znaczenia, co mnie sądzisz?
No, ale ja nie mogę powiedzieć, bo nie wiem, byłam...
Ja, ja ci podpowiem. Miły, sympatyczny,
Nie no.
pozytywny.
E, pozytywnym bym się zgodziła. Sympatyczny, nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem.
A ile masz lat?
piętnaście.
No to widzisz, no jeszcze jesteś za młoda i nie rozumiesz po prostu rzeczy, które ja mówię, bo
Ale ale ona ma dwadzieścia.
nie wyglądasz na dwadzieścia. Ogólnie to problem polega na tym, że ja mam humor, który wymaga interpretacji. Ja mówię bardzo inteligentne rzeczy. Bardzo inteligentne rzeczy. I młodzież...
Mówisz, ale problem w to, czy taki jesteś.
I młodzież... Jak jestem?
Ale dobrze. Słucham?
Że młodzież w twoim wieku nie rozumie. Nawet, nawet jak ja to sobie coś mówię, to widzę, że tak oczami ruszasz, że tak twój mózg analizuje, co do niego dociera.
No.
Bo mniej więcej w, około dwudziestego pierwszego roku życia jesteśmy już w pełni dojrzali i faktycznie nasz umysł działa na pełnych, na pełnych obrotach.
No.
No chyba że jesteś kobietą, wtedy czasami trzeba poczekać do czterdziestki.
<laughs>
Ale z reguły do dwudziestego pierwszego roku życia człowiek się wyrabia.
A skąd takie informacje w ogóle bierzesz?
No, z, ze znanego instytutu. Z dupy.
Instytut? Gówno, a nie instytut.
Dupy po prostu.
Instytut z dupy.
Aha. No dobrze. Em, to <clears throat> co mogła? Czym się interesujesz po, pomiędzy robieniem live'ami w ogóle?
Kobietami.
A no tak.
A ja nie mogę nawet.
Na ile wygląda?
Bardziej. dwadzieścia siedem bym dała.
dwadzieścia trzy.
E, źle nie było.
A widziałyście mojego chomika, czy jak oglądałaś, to nie widziałaś, bo chomika kupiłem ostatnio.
Mm.
Czekaj, pokażę ci. Chcesz coś zobaczyć?
Ja powiem ciekawostkę, że kobieta, jeżeli jest w twoim wieku, to, to mentalnie jest pamiętaj, że jest od ciebie starsza.
No.
Mężczyzna jest zawsze mentalnie młodszy. Też taki instytut. Instytut z dupy.
Za młoda jesteś, za młoda jesteś, żeby wkładać bądź, wykła- bądź wyjmować rzeczy z dupy jeszcze, ale...
Słyszałeś, że młoda jestem? Jesteś ode mnie tylko o dwa lata starszy.
Masz dwadzieścia lat, jeden. To czemu taka stara rura siedzi z młodą dziewczyną?
dwadzieścia jeden. To jest moja siostra.
A, dobra. Faktycznie podobne jesteście dosyć. A ty, ty masz farbowane te włosy, czy nie?
Ja?
Tak.
Nie.
W ogóle ty masz taki mega turbo poważny głos, że mogłabyś dosłownie rozkazy dawać, naprawdę.
Kręci cię to.
No, trochę. Lubię, kiedy, kiedy, kiedy kobieta tak po mnie właśnie słownie depcze.
Zajebiście.
A tak zupełnie szczerze nie, ale tylko to zauważyłem, ma po prostu taki bardzo donośny głos. A...
No, słyszałam też komplementy, komplementy, że mam męski głos, także dzięki. Jakaś w ogóle inna odmienność, nie?
Znaczy nie, no tak, no chodziło mi, że męski, tylko po prostu nie chciałem być dosadny. A jak ci na imię?
No, no dzięki, bardzo mi miło. Słucham?
Jak ci na imię?
Sandra.
No i wszystko jasne, ja znam jedną Sandrę i też się tak właśnie zachowuje, taka bardzo dominująca dziewczyna. Yy, no tak, znam jedną Sandrę, no.
Co?
Wąchałem jej majtki kiedyś, nieważne, to długa historia. Nie wiem, czy znacie takiego youtubera Nitrozyniak.
Mhm.
To jego dziewczyna ma Sandra na imię, właśnie podobny charakter ma. A nieistotne, a w ogóle skąd jesteście?
Kujawsko-Pomorskie.
Dobra, pokazać wam tego chomika, czy nie? Ostatnio go kupiłem, się Puszek nazywa.
Tak, ja chcę zobaczyć twojego chomika.
Poczekaj, bo muszę go, bo on stoi tutaj w klatce, muszę go wyjąć, moment. Kurde, słuchawka mi nie sięga, dobra, wyjebane w te słuchawki. Masz! Chomik!
Zajebisty!
No.
Chyba głodzisz go?
Ogólnie jest fajny, tylko ma problem z higieną.
Głodzisz go?
Czy go głodzę?
No, taki wychudzony, jebany.
Nie, rzad- rzadko go myję.
Mhm.
Wszystko jasne.
No. No dobra dziewczyny, bo my to całego dnia nie mamy. Póki jestem singlem, no to Sandra słucham, jak mnie do siebie przekonasz.
Słucham jeszcze raz?
Póki jestem singlem, pytam, jak mnie do siebie przekonasz.
A nie mam jakby zamiaru ciebie do siebie przekonywać.
Czyli rozumiem, że już zrozumiałaś, że nie masz szans, tak?
Ej, jakby...
Jakby zrozum, że ty nie masz szans, bo jestem zajęta.
Zajęta jesteś?
Tak.
A masz dziewczynę czy chłopaka?
Chłopaka.
Ile ma lat?
dwadzieścia jeden, jest w moim wieku.
A nie uważasz, że mając dwadzieścia jeden lat zasługujesz na mężczyznę?
Dla mnie to mężczyzna.
Mówiłaś, że chłopak.
Nie łapię za słówka teraz.
A za co mam cię złapać za kolanko?
Nie leży to. Nie leży mi to za bardzo.
Co ci nie leży?
Żeś mnie za kolanko łapał.
Znaczy, od, od kiedy się odezwałaś, mi też już nie leży.
Ale ty kurwa cwaniaczek jesteś, co?
<laughs> Widzisz, widzisz. No ja, ja jestem, jestem.
Kurwa, cwany jesteś, widzę bardzo.
No ja, ja znam odpowiedź na każde pytanie, ja wiem co powiedzieć zawsze.
No to dobrze, bardzo dobrze.
Kurde, siostrę też masz ładną, tylko za młodą. A, a siostra jak ma na imię?
No niestety.
Julia.
Julia, to jest moje ulubione imię żeńskie ogólnie, mam mega taką słabość. Serio, Romeo i Julia yy, nie lubiłem w szkole, jak kazali mi czytać, ale z czasem ja byłem ogólnie na, w teatrze, na spektaklu. Kurde, naprawdę, naprawdę fajne. Może Sandra na chwilę z pokoju wyjść, bo chce popełnić przestępstwo?
Nie ma mowy.
Co ty kurwa patrzysz na mnie?
A ty co moja opiekunka? Od kiedy?
Bo się jak nie ma mowy, no traktuj siostrę z szacunkiem, to jej pokój.
O, o, kociek zgadzam.
Julcia, powiedz jej, żeby wyszła na chwilę.
Dobra, skończcie świrować, my lecimy dalej. Fajnie się gadało.
Ale Julia chce zostać, ty chcesz iść.
O ja pierdolę.
Julia, napisz Instagrama na czacie i możesz iść.
Dobrze.
No. Widzę, że... Ale masz siostrę taką zaborczą, nie? Masakra. Przełączyła siostra. Ja pierdykam. A, już, ale wyszło. Ajajajajaj. Aha.
Audi Kriszok przesyła.